Czy opakowania suszonych owoców mogą wpływać na ich jakość? Czym różnią się owoce suszone od liofilizowanych? Czy warto unikać siarki w suszonych owocach? Na te inne pytania odpowie Gosia Staniszewska z firmy BIOSSOM, założycielka sklepu z ekologiczną żywnością o czystym składzie. Ja nazywam się Marta Kostera i zapraszam do wysłuchania 7 pytań o owoce suszone i liofilizowane. Startujemy. Jakie są główne różnice między owocami suszonymi a liofilizowanymi? Czym różnią się te procesy? Które owoce najlepiej wybierać w wersji liofilizowanej, a które suszonej?
Zacznijmy od tego, że proces suszenia i proces liofilizacji mają jedną wspólną cechę. Obydwa pozbawiają owoce wody, tylko dzieje się to w różny sposób. Proces tradycyjnego suszenia to jest obróbka termiczna w wysokich temperaturach, nie jakichś super wysokich, ale wyższych. Generalnie jest to zazwyczaj suszenie powietrzem lub suszenie na słońcu i przez to ciepło woda jest odparowywana i owoc się kurczy, tej wody się pozbywa, robi się bardziej suchy, ale oczywiście zachowuje jakiś procent wilgotności i to też jest parametr suszonych owoców. W procesie liofilizacji owoce są tak jakby suszone mrozem, czyli owoc jest najpierw zamrażany, a później woda, która staje się lodem, która jest lodem, jest w procesie sublimacji od razu zamieniana w parę, więc nie ma cieczy i owoc staje się suchy i chrupiący, chrupki. Jest to inny proces odprowadzenia wody, uzyskujemy trochę inną fakturę i strukturę suszonego owocu. I jaka jest zaleta liofilizacji, a lekka wada suszenia tradycyjnego? Otóż w procesie liofilizacji mamy mniejszą utratę witamin. Nie wszystkie witaminy lubią obróbkę termiczną i obróbkę cieplną, dlatego na przykład witamina C może być wyższa w przypadku liofilizowanych owoców, a niższa w przypadku owoców suszonych. Natomiast trzeba pamiętać, że obydwa rodzaje usuwania wody z suszonych owoców pozbawiają je wilgotności wody, w związku z czym owoce stają się słodsze, zawartość cukru się zwiększa na gram produktu. Które owoce najlepiej wybrać w wersji liofilizowanej, a które w suszonej? No, pytanie, do czego chcemy je użyć. Na przykład owoce liofilizowane są świetnym dodatkiem do owsianek, do jogurtów, do pochrupania takiego samodzielnego. Natomiast absolutnie nie używałabym ich do pieczenia. Jeżeli na przykład mamy zamiar robić wypieki z suszonymi owocami, do których świetnie się nadają właśnie suszone owoce, no to nie należy wybierać procesu liofilizacji, należy wybrać tradycyjną obróbkę termiczną i wówczas w takim cieście te owoce świetnie Rozmiękną się i będą bardzo dodadzą naturalnej słodyczy. Możemy stosować takie słodzenie ciastek na przykład zamiast dodawać do nich cukru.
Co oznacza biały nalot pojawiający się na suszonych owocach?
Cóż, ten nalot nie oznacza, że produkt jest zepsuty. Mówimy o tym dosyć często. Taki nalot świadczy o tym, że produkt jest jak najbardziej naturalny, cukier przepływa i krystalizuje się w postaci takich kryształków, wychodzi na zewnątrz owoców. To tylko świadczy o tym, że nie ma żadnych oblepiaczy użytych do zakonserwowania tego owocu i jest takim dobrym znakiem, że kupiliśmy coś, co jest naturalne i będzie na pewno smaczne, pozbawione chemii. Dlatego nie trzeba się bać owoców, które mają biały nalot, ale uwaga, jeżeli biały nalot nie występuje w postaci kryształków, natomiast jest to bardziej puch, są widoczne niteczki, czarne kropki, zielone kropki, jakieś podejrzane kolory, to i przede wszystkim zmienia się też zapach tego produktu, to nie należy takiego produktu spożywać. Pleśń wchodzi w głąb owoców, trzeba ostrożnie podejść do takiego jedzenia i lepiej się zastanowić, przekroić owoc, zobaczyć, czy nic się w nim przypadkiem się w środku nie dzieje. Może lepiej go nie spożywać i skontaktować się wtedy z producentem. Białe kryształki są ok, puch, kropeczki kolorowe nie do końca. Co można zrobić z takim owocem, w którym cukier wyszedł na wierzch i go widać? Można go namoczyć, umyć, cukier się rozpuszcza w wodzie, więc traktowanie wodą takiego owocu na pewno usunie ten nalot i automatycznie owoc będzie bardziej apetyczny. Natomiast nie należy się absolutnie tego obawiać, że ten cukier wychodzi na wierzch owocu. Można go spokojnie zjeść. Jeżeli wizualnie Ci to przeszkadza, poratuj się wodą, umyj produkt albo na przykład wykorzystaj go do pieczenia, zrób domową granolę, ciasteczka, będzie super. Co jeszcze jest istotne w przypadku suszonych owoców, to to, że sam proces suszenia i pozbawiania produktów wody, tak samo jak proces liofilizacji, ograniczają wilgotne środowisko, w którym lubi się rozwijać pleśń. Dlatego prawdopodobieństwo, że spleśnieją Ci suszone owoce, jest znacznie mniejsze.
Czy owoce suszone lub liofilizowane mogą zawierać niewidoczną pleśń lub mykotoksyny? Czy spleśniałe owoce mogą trafić do procesu suszenia lub liofilizacji?
Oczywiście prawdopodobieństwo jakieś występuje, jest to prawdopodobne, natomiast każdy producent, szykując swój surowiec, a zwłaszcza surowiec premium, a w BIOSSOM mamy tylko takie surowce, stara się na etapie szykowania materiału do produkcji tych owoców, które później będą suszone, zrobić selekcję tego owocu. Także na pewno owoce są przebierane przed procesem suszenia. To nie jest tak, że wrzucane jest wszystko jak leci i nikt nie zwraca na to uwagi, ponieważ taki producent bardzo dużo by ryzykował. Gdyby do procesu suszenia dostały się owoce, które jakościowo nie spełniają standardów i wymogów procesu technologicznego, to uszkodzeniu mogłaby ulec cała partia takiego suszonego owocu, a to jest ogromna strata dla każdego producenta. Więc w interesie każdego producenta surowca leży to, żeby odpowiednio go wyselekcjonować i pozbyć się podejrzanych owoców, owoców, które mogą zawierać pleśń albo które są nie do końca jakby zweryfikowane jako jakość A. Także kontrola jakości występuje na każdym etapie produkcji i tak samo występuje na tym etapie produkcji u producenta, jak i później u nas w BIOSSOM. Także jeżeli my ręcznie pakujemy wszystkie surowce, to mamy nad nimi 100% kontrolę i dokładnie wiemy, kiedy jakiś surowiec nie spełnia naszych kryteriów, kiedy jest podejrzany i kiedy trzeba go zweryfikować, więc nie przepuściłybyśmy czegoś, co nosi choćby znamiona jakiejkolwiek pleśni czy jakiegoś zepsucia. Czy mogą się zdarzyć takie przypadki? Pewnie tak. Pewnie nie jesteśmy w stanie wykluczyć w 100% takiego ryzyka, natomiast muszę podkreślić, że zwracamy na to bardzo dużą uwagę i też nie bierzemy losowych surowców, tylko zawsze mamy zweryfikowanych dostawców i zweryfikowane partie produktów.
Jak długo można przechowywać owoce suszone i liofilizowane po otwarciu opakowania? Jakie warunki przechowywania najlepiej zachowują ich wartości odżywcze i smak?
Owoce suszone i owoce liofilizowane tak naprawdę można przechowywać w nieskończoność, ale należy pamiętać, że produkty naturalne, bez konserwantów, naturalnie się starzeją. Co sprzyja starzeniu się owoców suszonych? Zacznijmy od tego rodzaju owoców, od suszenia tradycyjnego. Oczywiście powietrze. Także trzeba tutaj szczelnie zamykać owoce suszone, żeby przechować je jak najdłużej, ponieważ każdy dostęp powietrza powoduje, że zachodzą w owocu procesy starzenia, czyli wysychania, krystalizowania się i wychodzenia cukru. I tylko takie i wyłącznie jakby aspekty możemy tutaj zaobserwować. Natomiast suszone owoce, jeżeli nie są przechowywane w wilgoci, bo to musi być zawsze suche miejsce, mogą być tak naprawdę przydatne przez wiele, wiele lat. Później można je sobie spokojnie namoczyć, wykorzystać do przetworów, do gotowania i tak dalej. Owoce liofilizowane mają tą zaletę, że chrupią, natomiast mają tą wadę, że są bardzo higroskopijne, czyli szybciutko absorbują wodę z powietrza. I tutaj brak dostępu do powietrza jest kluczowy do dobrego przechowywania, czyli do przechowywania takiego, żeby zachować konsystencję liofilizowanego owocu. Jeżeli będziemy trzymać taki owoc na przykład w dojpaku, nie do końca zamkniętym, albo często otwierać opakowanie, w którym jest przechowywany, to może on nam skapcieć, zrobić się taki miękki i stracić tą swoją chrupką konsystencję. Także odpowiednie przechowywanie produktów, jakim są suszone owoce, to przechowywanie w suchym miejscu, z niewielkim dostępem do powietrza, z rzadkim dostępem do powietrza, czyli w szczelnie zamkniętych pojemnikach i tak jest najbezpieczniej i tak można przechowywać owoce przez lata. Oczywiście każdy owoc ma jakąś datę, najlepiej spożyć przed, natomiast nie jest to wyznacznik absolutnie tego, że produkt po tym czasie nie nadaje się do spożycia. Pamiętajmy, najlepiej spożyć przed, czyli producent gwarantuje w testach przechowalniczych, że do tego i tego dnia określonego na etykiecie produkt zachowuje swoją strukturę, konsystencję, walory, właściwości, nic się z nim nie dzieje, a później produkt się naturalnie starzeje, ale to wcale nie oznacza, że jest zepsuty czy nadaje się do wyrzucenia.
Czy siarka używana do utrzymania koloru owocu, np. moreli, wpływa na ich wartość odżywczą lub bezpieczeństwo? Czy warto jej unikać?
Ja bym wybrała owoce bez siarki. Dlaczego? Dlatego, że ona nie jest potrzebna. Jeżeli zależy nam na super ładnym kolorze, okej, dobra, możemy zrobić wyjątek, ale trochę po co ryzykować własnym zdrowiem? Oczywiście ta siarka, która jest używana do podtrzymania tego pięknego koloru suszonych owoców, jest teoretycznie w normach, które są wytyczone w oparciu o pewne badania. Natomiast długoterminowe skutki spożywania takich produktów nie wiem, czy są zbadane. Ja bym wolała nie ryzykować. Skoro można jeść naturalnie pyszny owoc bez dodatku siarki, to wybrałabym właśnie taką opcję i taką opcję wszystkim polecam, zwłaszcza że nie wiadomo, jak takie dodatki do żywności czy konserwowanie żywności działa w przypadku na przykład osób z alergiami. Podobno może być to nie do końca wskazane, by takie produkty spożywać, więc jak najmniej dodatków do żywności, jak najczystsze <laughs> produkty i za tym się podpisuję obiema rękami i za tym stoi marka BIOSSOM.
Czy opakowania owoców suszonych lub liofilizowanych wpływają na ich jakość i trwałość? Czy plastikowe opakowania są bezpieczne?
Otóż tak, opakowanie ma ogromne znaczenie i myślę, że bardzo wpływa na jakość produktu. Na przykład wiem z rynku i z własnych doświadczeń oraz z badań, które prowadzimy w BIOSSOM, że produkty liofilizowane zamykane w dojpakach potrafią być płaciate w cudzysłowie, czyli takie niezbyt chrupiące po zakupie, potrafią być pokruszone i generalnie doznawać uszczerbków takich mechanicznych poprzez to, że klienci dotykają opakowania w momencie zakupu, czasami się rozmyślają, odkładają na półkę, no i produkty ulegają uszkodzeniu. W przypadku bardzo wysokobarierowych i sztywnych opakowań, takich jak słoiki, no taka mechaniczna forma uszkodzeń nie może wystąpić, ale co jest bardzo ważne, słoiki mają bardzo wysoką barierę zatrzymującą powietrze. Tam nie ma możliwości, żeby powietrze przenikało do środka i dzięki temu owoce suszone, owoce liofilizowane są jeszcze lepiej przechowywane. Dodatkowo pamiętajcie, że akurat my mamy taką technologię, która pozwala nam Wyssać powietrze z całego słoika. Zamykamy te słoiki próżniowo. Dzięki temu ten dostęp powietrza, który wpływa na starzenie się produktu, jest minimalny, zminimalizowany. To są opakowania, w których produkty również są bezpieczne, natomiast nie należy w tych opakowaniach za długo przechowywać produktów, ponieważ ta bariera jest znacznie niższa niż z opakowania sztywnego w postaci właśnie słoika czy wysokiej jakości pojemnika plastikowego, do którego możecie przełożyć swoje suszone owoce. Oczywiście warto zwrócić uwagę, żeby ten pojemnik nie zawierał BPA. Zobaczcie, te słoiki są tak zamknięte, że poproszę tutaj asystentkę, że przy otwarciu słychać taki dźwięk i dopiero tutaj ma dostęp powietrze po otwarciu tego słoika. Do tego momentu produkt jest szczelnie zabezpieczony, dzięki czemu my gwarantujemy nawet do 2 lat i więcej, a takich prób przechowalniczych nie robiliśmy, że te produkty liofilizowane będą chrupiące i doznania wasze z jedzenia tych produktów będą takie, jak powinny być.
Czy suszone owoce mogą zawierać dodatkowe cukry lub konserwanty, które nie są widoczne na etykiecie?
Trudne pytanie. Nie powinno tak być, że produkt zawiera coś, co nie jest wykazane na etykiecie. Generalnie konsument ma prawo wiedzieć, co kupuje, co je i co wybiera i ma prawo do pełnej informacji. Na co więc warto zwrócić uwagę? Pewnym zabezpieczeniem i gwarancją jakości produktu jest zawsze certyfikat ekologiczny. Pamiętajcie, że w przypadku ekologicznych produktów nie można dodawać do produktu niedozwolonych, sztucznych, chemicznych dodatków. Wszystkie dodatki muszą być wykazane na etykiecie, wypisane, wartości odżywcze też. Więc tutaj daje nam to taką gwarancję, że nie ma nic ukrytego w danym produkcie i wszystko jest jasne, widoczne jak na dłoni. Dlatego warto zawierzyć certyfikatowi ekologicznemu. On już nas chroni przed tym, że w produktach na pewno nie ma żadnych dodanych sztucznych dodatków. Często suszone owoce zawierają dodatkowo dodany cukier, czyli oprócz tego, że sam owoc jest słodki, na przykład takie mango, to dodatkowo dosładza się je cukrem, żeby to wrażenie słodkości było jeszcze większe. Naszym zdaniem jest to zupełnie niepotrzebne. Można wybrać produkty, które są stuprocentowo danym owocem, tak jak w przypadku suszonego mango, na naszej etykiecie w składnikach znajdziesz 100% mango.
Podsumowując, na co zwracać uwagę przy zakupie owoców suszonych i liofilizowanych?
Na pewno na wygląd. Jeżeli widać owoc, no to to już jest super plus, bo w wielu opakowaniach po prostu nie możecie tego produktu zobaczyć. W naszym przypadku akurat stawiamy na to, że produkt jest naszą największą, najlepszą etykietą. Kolor owocu ma znaczenie i zbyt jaskrawy kolor świadczy o dodatkach siarki i przypuszczam, że w przypadku takich produktach moglibyście się spodziewać, że taki dodatek znajdzie się na etykiecie. Oczywiście bierzmy pod uwagę to, że na przykład mango jest naturalnie jaskrawo żółte i tutaj nie potrzeba żadnego dodatku, żeby ten kolor w słoiku było widać.
Co jeszcze? Certyfikat ekologiczny, to o czym wspomniałam, on gwarantuje, że nie może być żadnych syntetycznych dodatków do żywności, żadnych sztucznych dodatków, żadnej chemii już w procesie uprawy, bo certyfikat ekologiczny idzie od ziarenka aż do plonu, do finalnego produktu. No i opakowanie jest bardzo istotne, czyli żeby było szczelne, żeby było wysokobarierowe, żeby ten dostęp powietrza był jak najmniejszy, żeby ten owoc suszony zachowywał swoje wszystkie walory jak najdłużej.